I love coffee! I love coffee! Kocham kawę! Pić!
Robercie, przestań żłować tą okropną kawę. Przecież wiesz, jak ona szkodzi ci na serce.
Na co?
Serce?
Dzień dobry. Czy pan jest szarlatanem Jamajką?
Tak jest. Zmieniam wzrost i płeć. Uwłasiam. Odmładzam. Wykonuję cudy. Na życzenie unoszę się jako Miss Ofelia w postaci metamorfozy. Specjalność zęby i serce.
Niech pan ryczy!
Co?
Nie, serce.
Kto nie chce kochać, kto kawę chce pić, niech wie, że brzmi to jak bajka, a każde stracone serce uleczy sławny szarlatan Jamajka. 800 złotych, proszę. Dziękuję. Nóżki na łóżko. Nożykiem koko. Kocikiem kiki. Hopla, kochane serduszko.
Nareszcie wróciłeś, ukochany. Jest doskonała grochówka w stołówce.
O nie! Nigdy! Teraz już wyłącznie kawa! Kawa wyłącznie!
Znowu kawa? Do reszty zniszczysz sobie serce.
Nie, teraz już nie.
Wielkie nieba, jak ty dziwnie wyglądasz. Przysuń, pocałuj. Wielkie nieba, nie słyszę bicia twojego serca.
I już nie usłyszysz nigdy. Za jedyne 800 złotych kazałem sobie serce usunąć. Już teraz, bez obawy o apopleksję, będę pił kawę dzień i noc. Pić! Pić!
Kawa mi nie smakuje. Pocałunki odpycham. Okazuje się, że we wszystko trzeba wkładać serce, a ja już serca nie mam. Dlatego też nie mogę kochać ani kawy, ani ciebie, Roberto. Jak żyć? Co może być?
Wszystko.
Nie, te sprawy zostawiam sobie autorowi. Pytam, co może być w sensie picia?
Kawa, herbata.
Wobec tego kawa. Nie! Herbata. Nie! Kawa, kawa, kawa! Nie! Herbata.
A może jednak kawa? Makabryczne! Kawiarni szaleje!
God damn! Już chciałem zamykać. Niestety. Oto świecąc sobie nad głową holenderską latarnią zbliża się ten przeraźliwy rozpustnik Hamilton. Trzeba będzie otworzyć, babuniu.
Dobry wieczór, wujowy. Dajcie mi pić! Życie to kalambur, a kalambur to nonsens o podwójnym znaczeniu.
Wobec tego podwójne whisky.
Oto ona, milordzie.
Najmilsza!
Zauważam, że wasza lordowska mość tym razem pozwoliłeś sobie na wybryk zabicia mojej ukochanej babuni. Czy to aby nie za wiele?
Nie wiem. To zależy od ciebie. Babcię proszę doliczyć do rachunku.